Kamil, czy masz ochotę zagrać?
Nie wiem, musisz wybrać typ.
Pikuję Kassadina i wal się nawet. Gram Kassadina pod full bombę.
Drama. All I know, all I know is I'm knocking everything. Oh shit! Yeah, all.
Miał. Ja takiego słucham miał. Brawo.
Czy ty chciałeś mi to...
Chciałem to dobić, żebyś mógł zabić. Nie umiem tym grać, Tutaj troluję.
Oh, hi, Mark. You were the chosen one! Holy shit, he dead!
Mogę przylecieć.
Możesz być, mam heala, mam.
Mam.
Aha! Kurde!
Mam i takie już? Tak z ciekawości. Nie, jeszcze nie.
A, bo ten Xin jest opóźniony rozwojowo. Ja... Nie, dobra. Wychodzę, nie wytrzymię.
A to mi się mała pomoc. To...
Another one.
Werk.
Nie mam nic.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Okej.
Gdzie?
I finally found it. Now who's gonna stop me?
Yeah. This is big brain time.
Interesujące. Ja pierniczę.
Nie daj. O, co myślałem, że mi to dają. Unlucky.
Nie mam many.
Ile?
O.
Gdzie ona? O, tu!
Here we go!
Mhm.
<laughs> To jajko.
Jestem na...
Wcześniej w samym momencie era, ja polecę za tobą. Widziałeś tego predikta?
Irelia. Co pod tureta, zespół tureta.
Łap tego egzosta.
Lecę chyba za późno. Ciutka.
O nie, ja jestem trolem.
Na ratunek Mieszkowi!
Dzięki.
Ale ja jestem dobry! Za Yuumi! Ale jestem dobry!
O, o, o. Gdzie ten świetnik? Idę, Mati. Dobrze. Gołąb.
Szybciej kotem, szybciej! Goni mnie, racist! O nie, uciekaj! Nie!
A, mam blue buffa.
Bulba.
Chodź.
Fle erkuj!
Hy!
Odcinamy.
Mati! To było ryzykowne. Chce mi się pić.
Chcę się pisić. Kot do, kot do wodopoju musi. O kurde.
<laughs> Ale pety!
My mamy się tam bić, czy jednak nie? Dobra, kurde, wbijam się za tym.
Nie, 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 nie. Walę E ile mogę, ale to tak wiesz.
O kurde, wysoko.
Po co tam idziesz?
A nie.
Tactical nuke incoming!
Tu, tu, tu.
Ej, lol. Ja... <laughs> Ej, to jest tak fajne na Yuumi, że ja po prostu patrzę, co się dzieje na mapie i klikam E co chwilę.
Levela. O kurde, co tam się tepło.
My się nie chcemy tu bić, Mati.
Teraz idę, no spokojnie. Idę. O kurde! A, widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie.
Dobra, mam nową merkę. Możemy coś popróbować.
Chyba nie. Nie.
Jest, zabiłem z Redemption!
Nie wiem, czy z tego powodu można się cieszyć, Kamiś.
Można się, to jest wyczyn.
No to chcę.
Czemu nie masz wyższy level ode mnie, jak ja się zaciągę na tobie? <laughs>
No ty miałeś na początku wyższe ode mnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, on jest tego dobrego.
O kurde.
Tryhardujemy.
A! Nie mam many!
Co się, co się dygasz?
Ale dobra.
Co się dygasz? Jeszcze ci powie kot. Sierściów ci jeszcze powie.
Dobra, ona strollowała.
To mój ulubiony rozdział.
Czemu ty nie idziesz?
To mój ulubiony rozdział. Ale on jest nowy, czemu on podchodzi do tych minionów? Ale predict.
O kurde, co za E użyłem?
Wstała? Nie.
Ja pier...
Kurde. Co, co jest?
Tu. Oła.
Okej.
Jakby tam to Fiora jest, przydało się tam Fiorę bardziej. Dobra, zabiłem ją, ale Twitch mi przed mi zabił. Ej, Twitcha macie na plecach, jeszcze go zabicie. Czy coś. O, jest niewidzialny. O, trafiłeś. Kamil trafił. A Mati już nie trafił. Chyba sobie uciekł. Nie, o, tu jest.
Mieszko tu jest!
Mieszko, szczura, szczura tu ma.
Złaź tu! Złaź na tego szczura!
Tu jest, tu jest, tu jest, tu był.
Tam w krzaku siedzi. O, trafiony. Trafiony.
Gdzie na?
O. A, nie trafiłem, przeżyłem.
Możemy dalej, możemy, możemy. Po minionach, po minionach.
Ej, idę po was chyba.
Piora do was idzie.
Idzie cała ekipa.
Dawaj, Mieszko, dasz radę! Brawo, ale uciekaj teraz, bo tam ich jest dużo. Ej, idą po was.
O kurde.
Cały gang po nich przyszedł, no cóż. Trzeba powiedzieć. Nie, nie mieli łatwo, nie mieli łatwo w życiu. O, chyba że zabiją Twitcha. Chyba że teraz Mati jakimś cudem zamorduje tą Fiorę i jestem z niego trochę jednak dumny, muszę przyznać.
Mama jest na Yuumi szlak.
No spróbuj tylko.
Jesteśmy w dupie. Maksym, do góry, do góry chodź. Rajs tu jest.
Mario on B.
Podrzuć! Coś.
Kurka, ale strollowałem, tak o Boże. Przepraszam, strollowałem okropnie. No trochę jeszcze jednak nie ogarniam ten tryb. Ej, bo on nam grę kończy. Zabijcie ich tam szybciutko i szybko od razu Recall.
Mieszko, cofaj.
Recall od razu. O kurka.
Dobra, ją zabiję.
I teraz muszę cofnąć szybko. Albo nie, pierwszy trzeba spojrzeć, czy nie robią tego barona. Nie, dobra, Ewelinka jest daleko. Zabijesz tego Twitcha? Nice. Tak, kolejnego barona. Chyba że my robimy barona. Ewelinka była po drugiej stronie mapy.
Welinka jest na midzie.
Idę, idę. Czekam na nią. Niech się zrespi.
Kurde, to śmierdziało baitem, ale jest po prostu chyba nobem.
Ciekaw jestem, czy w ogóle autosów używa. Chociaż na Event się nie używa specjalnie autosów, ale czasami można by sobie użyć.
Chyba widzisz mnie?
Oj, oj. Dużo sycy. Stałeś. Wow! Kurde, <laughs> co ja robię?
Znaczy ona mi...
Niezłe zagranie.
Znowu dupnąłem w ścianę. Dobra, czekaj, idę tam, idę tam, idę.
O nie, to nie był najlepszy pomysł.
Przetrwali. Patrz, jakie uderzenie. Bum. <laughs> Bum. <laughs> Super jest ten Gragi, super jest.
Uff. Uff.
Nie no, znowu to piknął, co tu się dzieje?
Hej, no ty kurde hipokryto zażygany!
Dobra, ja teraz biorę Gragasa.
Ty mi kazałeś!
Hipokryto zażygany. Ej, co to ma być? Co za manipulacja.
Jezu, za, widać, że za kulisami mówi, dawaj, nie dawaj, a później. No to mi, ja cię sunę.
I to wytnie teraz.
I wytnie
Ale mam fajną...
Teraz jest.
to jeszcze.
Nie, i...